Witam wszystkich po weekendowej przerwie na porannej aktualizacji rynku kryptowalut i no teraz zrobimy aktualizację rynku Forex, później przejdziemy do kryptowalut, zrobimy osobne nagranie. E, przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. Każdy na rynku działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. I tak przechodzimy już do wykresów, do kalendarza ekonomicznego. Zobaczmy, co na dzień dzisiejszy mamy. Wielka Brytania, święto bankowe, także tutaj spokojniejszy dzień najprawdopodobniej i Japonia, Dzień Dziecka, dzień wolny. Także pary funt jen, pary do jena, pary do funta mogą być dzisiaj spokojniejsze ruchy na, na giełdzie ze względu na te dni wolne. Natomiast jutro również nie mamy żadnych wydarzeń, a w tym tygodniu zobaczmy, co tutaj mamy w środę. W środę mamy zapasy ropy naftowej, a później decyzję w sprawie stóp procentowych w Wielkiej Brytanii. W Polsce również zdeklarowani wstępni bezrobotni Stany Zjednoczone i P K B Wielkiej Brytanii. Także dziś, w tym tygodniu najwięcej tych danych właśnie z Wielkiej Brytanii. No i tutaj ta większa zmienność może się pojawiać na, na, na rynkach, natomiast szukamy okazji, bo mogą być one wszędzie. Zaczniemy od indeksu dolara. I tutaj widzimy, że w tym ruchu wzrostowym mamy taki kanał wzrostowy, w którym się po, po, cena porusza od bandy do bandy. Mieliśmy strefę, która była silnym wsparciem. Jest to dla mnie taka kluczowa strefa. Jeżeli tutaj cena utrzyma się nad tą strefą, widzimy, jak ona powróciła, te spadki się pogłębiały, natomiast no, ta strefa, jeżeli ona się utrzyma, no to ja nawet bym patrzył tutaj w okolice zero pół sto sześćdziesiąt jeden, tutaj pod sto siedem pięć sześć pięć. Natomiast bardziej lokalnie patrząc, mamy wsparcie sto cztery dziewięć osiem sześć, sto cztery osiem siedem trzy. Niemniej jednak spodziewam się zrobienia zasięgu tej korekty, czyli osłabienia się dolara w krótkim terminie i dojścia do poziomu sto trzy osiem, sto trzy osiem dziewięć jeden. Mamy tutaj również, e, musimy dołożyć mierzenia FIBO, mamy sześćdziesiąt jeden FIBO na poziomie sto trzy dziewięćset trzydzieści dwa i pokrywa się to z zasięgiem korekty, no i z przetestowaniem tej dolnej krawędzi tego kanału wzrostowego. I tu spodziewam się odbicia i rozpoczęcia umacniania się dolara. Także wybicie tej strefy to jest dla mnie dojście tutaj i zrobienie zasięgu tej zielonej korekty na indeksie dolara. Jeszcze możemy pomierzyć sobie tutaj tą os-, ostatni cały ruch wzrostowy, który mieliśmy. No i trochę wyżej mamy trzydzieści dwa sześć osiem, czyli ta strefa pomiędzy sto cztery trzy cztery osiem a sto trzy dziewięćset trzydzieści dwa jest dla mnie strefą prowzrostową. Natomiast tutaj ten poziom najważniejszy dla mnie, no to jest ten poziom. Mamy tutaj i zasięg korekty, mierzenie zero sześćdziesiąt jeden i Z Z B. Tutaj widzimy, że na tym poziomie cena nam wcześniej też reagowała, także warto to obserwować. Jeszcze jedno, na co warto zwrócić uwagę, że odbiliśmy się od strefy gap na C M E i ten gap nie został wypełniony, także nadbicie i zejście ponowne jest jak najbardziej realne, natomiast tutaj ten, to, to zielone miejsce to jest to gap, który tam pozostał od października, od listopada z zeszłego roku, tak? Także tutaj powróciliśmy w te okolice i myślę, że ten poziom zostanie wybity i zobaczymy wyższe rejony na dolarze, czyli dalsze umacnianie się dolara. DAX. Na DAXie jest to, o, o czym mówiłem, że spodziewam się zrobienia zasięgu tej korekty. Mamy podbicie, tutaj jest możliwe nawet w osiemnaście trzysta dziewięćdziesiąt sześć z interwału jednodniowego, przechodząc na jednogodzinówkę. E, widzimy, że cena, przesuniemy sobie trochę wykres. Widzimy, że cena tutaj reaguje na, na tych poziomach, które mieliśmy wyznaczone. E, niemniej jednak ja tutaj targetów, które mogą pokazać nam, co się dalej może zrobić. No pierwsze, co się rzuca w oczy, to ta formacja takiego trójkąta. Tutaj mamy. Ok, i tutaj jest bardzo ważna ta linia moim zdaniem. Tak, także ten, na ten trójkąt ja bym zwracał uwagę, na tę linię. Jeżeli będziemy wybijać górą, no to jest duże prawdopodobieństwo podbicia wyżej. Natomiast e, lokalnie tutaj mamy linię e, oporu osiemnaście sto dziewięćdziesiąt sześć. Do tego ja bym dołożył mierzenie całego tego ruchu spadkowego. Mamy tutaj zero sześćdziesiąt jeden, bardzo mocny poziom oporu. Mamy Z Z B Także tutaj na DAX-ie ten poziom jest dla mnie bardzo mocnym oporem. I tutaj z tego poziomu widzimy, że jest, pojawiła się ta reakcja. Gdybyśmy nadbijali ten poziom, to warto dołożyć sobie mierzenie tego, tego ruchu, który tutaj mieliśmy. Tak, i mamy osiem osiem sześć i sto dwadzieścia siedem wyżej, także ten poziom jako pierwszy opór, wybicie tego poziomu, no to tutaj jest siedem osiem sześć. Może przesunę tutaj te. OK. I na te poziomy będę patrzył i będę patrzył, co tu się będzie działo ze względu na to, na jakim wolumenie tu będziemy dochodzić, tak? Także tu są poziomy, na których będę się spodziewał zagrania na reakcję, na odbicie. Niemniej jednak e, spodziewam się dalszego zejścia ceny w dół i tutaj nawet przetestowania może e, tych dołków tutaj w tych okolicach siedemnaście osiemset. Także chwilowe podbicie i jeszcze jedno zejście, zejście w dół tutaj na czterogodzinówce chyba. Okay. Także kluczowy poziom dla ceny jest siedemnaście osiemset dwa. Jeżeli wybijemy ten poziom, no to później tutaj te rejony, ten rejon, który nam zadziałał i tutaj widzimy to odbicie, czyli siedemnaście osiemset, siedemnaście pięćset i siedemnaście dwieście dwadzieścia sześć jako takie finalne zejście. Tutaj jeszcze możemy sobie poszukać takiego potwierdzenia, jak jeżeli byłby to ruch trójfalowy, no to tu widzimy, że zero sześćdziesiąt jeden, sto sześćdziesiąt jeden i zakres jeden do jeden tej korekty wypada tutaj. Natomiast jeszcze to mierzenie, jeżeli byśmy sobie momencik, usuniemy i to podbicie byłoby tutaj zakończone, no to sto dwadzieścia siedem również nam wzmacnia sto sześćdziesiąt jeden. Także obserwujemy, co tutaj się zadzieje, bo jest to takie ważne miejsce. Tutaj te opory, które wyznaczyliśmy sobie, e, możliwy ponowny test tutaj szczytów, natomiast ja spodziewam się zrobienia zasięgu tej korekty z tego wyższego interwału, tak jak o tym mówiłem wcześniej. Także tego miejsca jeszcze trochę na, na tą korektę mamy. Dow Jones, na Dow Jonesie, e, na Dow Jonesie tutaj spodziewam się dojścia do poziomu trzydzieści osiem dziewięćset czterdzieści i wynika on z tych mierzeń właśnie tutaj zewnętrznych. Jeżeli sobie zmierzymy cały ten ruch spadkowy, który tu nam się odbył od szczytu, no to mamy sześćdziesiąt jeden, czyli do tego sześćdziesiąt jeden spodziewam się dojścia Tutaj możemy dołączyć sobie jeszcze jedno mierzenie, które mamy. Widzimy, że sto sześćdziesiąt jeden wypada trochę niżej, także taka strefa prospadkowa nam się tutaj tworzy. Możemy przeciągnąć od samego szczytu, tutaj wówczas będzie wyżej, natomiast no to sto sześćdziesiąt jeden uważam, że będzie zaliczone cieniem. Jeżeli wybijamy ten poziom, no to wówczas kolejne poziomy to są mierzenia zewnętrzne i tutaj warto, warto obserwować to, co się będzie działo <clears throat> w tej strefie pomiędzy trzydzieści osiem osiemset trzydzieści osiem, trzydzieści osiem dziewięćset czterdzieści dwa. To jest taka strefa prospadkowa dla mnie na, na ten tydzień. Od tej strefy spodziewam się silniejszych reakcji podażowych na, na Dow Jonesie. Finalnie jednak i tutaj też jeszcze możemy dodać sobie mierzenie takiego zygzaka, który może być wykonywany. Wypada trochę wyżej, także tutaj też ten poziom będę okolice trzydziestu dziewięciu obserwował. Tutaj co się zadzieje na tych, na tych poziomach i wówczas zejście tutaj niżej w te rejony, nawet w okolice trzydziestu pięciu tysięcy sześciuset czternastu. Niemniej jednak tutaj ważna będzie ta reakcja na tych, na tych poziomach, bo jeżeli byśmy w drugą stronę robili ten zygzak stąd, no to trzydzieści sześć czterysta dziewięćdziesiąt jeden, ten poziom jak najbardziej jest realny na, na odbicie, na przetestowanie. Ja tutaj mam ustawiony alert, więc będę czekał na te, na te poziomy. Jeżeli się pojawią, na pewno będę tam próbował zagrywać longi. Dobrze, przechodzimy do złota. Złoto mamy odbicie z zasięgu korekty. Mówiłem o tej korekcie, którą, której się spodziewałem. Zrobiliśmy ten zasięg korekty. Niemniej jednak tutaj dwa dwieście sześćdziesiąt siedem, dwieście sześćdziesiąt sześć mamy mierzenie FIBO i sto sześćdziesiąt jeden jest niżej. Także e, możliwe jest jeszcze jedno zejście tutaj w te rejony i stąd e, silniejsza reakcja popytowa na złocie. Niemniej jednak zasięg korekty, o którym mówiliśmy, został e, zrobiony. Jeżeli ktoś zagrywał tutaj z tych poziomów, tak jak sobie wyznaczyliśmy, no to na pewno jest e, zadowolony. Gaz ziemny e, też dotarł do poziomu, o którym mówiliśmy, z dwa sto czterdzieści dziewięć. E, Tutaj ta czerwona linia została e, dotknięta i teraz czego tutaj się możemy spodziewać na gazie ziemnym? Jest to interwał czterogodzinowy. Ten wolumen jeszcze tutaj jest popytowy, natomiast niższe interwały, musimy zobaczyć, jak to wygląda.
No jeszcze jest możliwe delikatne podbicie, natomiast no ja jestem, mam obecnie pozycję krótką właśnie z tego poziomu i będę ją rozgrywał do tego szczytu tutaj do dwa zero osiemdziesiąt. Ze stop lossem na wejściu. Za chwilę przesunę sobie ten stop loss na wejście. Jeżeli byśmy wychodzili górą, no to będę szukał następnego miejsca, gdzie ewentualnie można byłoby wejść w pozycję. Jeszcze tutaj takie najbliższe lokalne wsparcie, ten impuls wzrostowy możemy sobie pomierzyć i widzimy, że zero pół, zero sześćdziesiąt jeden wypada właśnie na tym szczycie i to są takie targety dla mnie na zagranie z tej pozycji właśnie. Ok. dwa zero osiemdziesiąt siedem, dwa zero sześćdziesiąt siedem. Te poziomy mnie interesują w tej chwili na złapanie kolejnego ruchu. Jeżeli mielibyśmy dochodzić, no to tutaj będę wychodził też z tego longa. Zobaczymy, jak to będzie się rozwijać. Te dwa poziomy jako ewentualne poziomy zagrania na reakcję. Ropa W T I. Ropa W T I też tutaj mieliśmy na wyższym interwale zaznaczoną dużą korektę, którą mm, spodziewałem się, że ropa zrobi. No i ta korekta została zrobiona, nawet została wybita, tak? Czyli największa korekta w tym ruchu wzrostowym jest wybita. I teraz co dalej? Mamy bardzo wysoki wolumen podażowy, także ja tutaj osobiście dołka nie łapię. Naraz będę szukał miejsca, gdzie ten dołek ewentualnie można byłoby złapać. Usuniemy trochę tych wskaźników. Mamy sto dwadzieścia siedem wybite, także tutaj była reakcja, mieliśmy odbicie, niemniej jednak jesteśmy poniżej i teraz ten poziom dla mnie stał się oporem i duże prawdopodobieństwo jest zejścia tutaj w okolice siedemdziesiąt sześć pięćset siedemdziesiąt dwa. Jeszcze tutaj możemy sprawdzić to mierzenie, ten tak, też jest wybite sto sześćdziesiąt jeden tutaj z tego. Także jedyne mierzenie, które mi przychodzi teraz tutaj, to jest siedemdziesiąt sześć pięćset trzydzieści trzy. I jeżeli cena będzie tutaj dochodziła, no to będzie dla mnie sygnał na to, żeby poszukać dodatkowych potwierdzeń na możliwość zagrania pozycji długiej. Obecnie bez pozycji, także czekam na dojście ceny w te okolice. Tutaj jedno, co jeszcze się nam może rzucić w oczy, wybiliśmy zasięg tej korekty, także i tutaj taka lokalna głowa z ramionami, tak, że mamy mm, Ramię, głowa, ramię, ramię, wybicie i teraz zasięg z tego wybicia. To mamy od szczytu głowy do linii ramion i wychodzi nam siedemdziesiąt cztery trzysta pięćdziesiąt cztery jako zasięg z wybicia z tej formacji. Także tu ja obserwuję, co się będzie działo, będę szukał dalszych potwierdzeń. Możemy tutaj dołożyć też sobie z szerokiego interwału mierzenia takie całego, całego tego ruchu wzrostowego, który tutaj mieliśmy od grudnia zeszłego roku. I widzimy, że tutaj mamy sto sześćdziesiąt jeden, zero sześć, zero pół mamy, które bardzo dobrze działa na ropie, no i tutaj sześćdziesiąt jeden poniżej. Także to są takie poziomy, na których będzie warto się przyjrzeć temu, co się, co się dzieje na ropie. Ok, tutaj. Dobrze, tu mamy te poziomy zaznaczone. Potwierdzeń będziemy szukać na niższych interwałach. Jeszcze jeden poziom, zaznaczymy to zero pół, ze względu na to Z Z B, które tutaj mamy siedemdziesiąt siedem osiemset osiem, pierwsze wsparcie na, na ropie, natomiast tutaj zejście do siedemdziesiąt sześć pięćset pięćdziesiąt sześć jest jak najbardziej prawdopodobne. Czy zrobimy zasięg tego całego ruchu wynikająco z wybicia głowy z ramionami? Zobaczymy. Mamy trzy wsparcia, na których będę próbował zagrywać na reakcję. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to moje spojrzenie na rynek, a każdy na tym rynku działa na własne ryzyko i odpowiedzialność. Tutaj na D jeden no, mamy wyznaczony układ harmoniczny, on w dalszym ciągu jest aktualny. jeden zero pięć dwieście pięćdziesiąt jeden jako zakończenie tego układu harmonicznego. <clears throat> Natomiast patrząc bardziej lokalnie, no to musimy tutaj wziąć pod uwagę to, co się dzieje. Mamy strefy wyznaczone. Ja spodziewałem się dojścia do tej strefy, ona nie została zaliczona, niemniej jednak ta reakcja się pojawiła. No i teraz to, co, to, co ja obserwuję na, na to, tą korektę, jako coś, co trzyma nas w ruchu wzrostowym. Tak, momencik, tutaj usuniemy, przywrócimy to.
Tutaj widzimy, że zasięg korekty został zrobiony. E, odbiliśmy się, możliwy ponowny retest, natomiast taka najsilniejsza strefa wsparcia w tej chwili, no to tutaj jest ta zielona strefa, która była przedtem oporem, cena bardzo mocno reagowała w tych rejonach. Teraz staje się ona dla nas wsparciem i tutaj te poziomy mogą zostać zaatakowane i może zostać przetestowana ta strefa jako wsparcie. Także no, zasięg korekty to jest taki pierwszy punkt. Kolejnym punktem będą tutaj ten, te miejsca, natomiast tu usunę te mierzenia, bo one już są niepotrzebne. Jedno, na co warto też tutaj zwrócić uwagę przy euro do <clears throat> dolara, no ta strefa, tu stąd będę zagrywał pozycje krótkie. Tutaj możemy dodać jeszcze te mierzenia zewnętrzne, wewnętrzne, tu mamy sześćdziesiąt jeden i to ostatnie, ten ostatni impuls, który nam się tu pojawił, też warto pomierzyć. Widzimy, że zero sześćdziesiąt jeden wypada nam na zasięgu korekty, także mocny poziom i stąd prawdopodobne, jeżeli utracimy ten poziom, kolejnym poziomem do longa jest ta strefa wynikająca z tego Z Z B. On trochę niżej przesunął tutaj ze względu na mierzenia FIBO. O, tutaj osiem osiem sześć i trzy osiem dwa, także to są poziomy, które, które w tej chwili mnie interesują najbardziej, jeżeli chodzi o zagranie pozycji długich na euro dolarze, natomiast pozycje krótkie tutaj z tych stref, które są nad nami. Tutaj ta strefa nam zadziałała. Spodziewam się tej strefy, ponieważ są tutaj silniejsze mierzenia zewnętrzne. Na tym poziomie funt do dolara. Na funcie do dolara, co my tutaj mamy? Funt do dolara. Mamy to mierzenie. No ja tutaj czekam na to sto sześćdziesiąt jeden, tak? Ne, przepraszam, zero sześćdziesiąt jeden całego spadku. Wejdźmy na wyższy interwał. I tutaj jak sobie pomierzymy cały ten ruch spadkowy, to to zero sześćdziesiąt jeden jest dla mnie bardzo ważne i tutaj bym oczekiwał dojścia ceny i reakcji z tej właśnie strefy <clears throat> Przepraszam, z tych poziomów. Tutaj mieliśmy reakcję na zero pół, słabszy poziom. Niemniej jednak widać, że on zadziałał. Mamy to odbicie na tej jednogodzinówce, ale mimo wszystko tutaj ten zasięg tego spadku jak najbardziej może być największa korekta w tym ruchu. Zmierzymy sobie ją. Tutaj mamy sto sześćdziesiąt jeden, tutaj w tej chwili nas zatrzymało i to jest taka strefa podażowa dla mnie, która trzyma nas prospadkowo tutaj pomiędzy tymi poziomami. Jeszcze jedno mierzenie, które się tutaj rzuca w oczy, no to zejście. No i tu mamy kolejny poziom. Dobra. dwadzieścia sześć dziewięćset osiemdziesiąt sześć, dwadzieścia sześć sześćset dwadzieścia dwa. Dla mnie to jest taki poziom decydujący o tym, czy wychodzimy górą, czy, czy dalej kontynuujemy tą korektę. Jeżeli będziemy ją kontynuować, tutaj poniżej mamy e, wsparcia euro, do, e, dolar do złotówki. Tutaj wyznaczyliśmy tą strefę trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, widzimy dotknięcie i odejście w górę. W tej chwili jesteśmy na oporze wynikającym z Z Z B. Natomiast poziomy, które mnie interesują jako opór, są troszeczkę wyżej i tutaj mamy zero sześćdziesiąt jeden. Przede wszystkim pokonanie tego poziomu będzie dla mnie, tutaj jeszcze jest trzy osiem dwa, zaraz pokażę, tutaj mamy też klaster Fibo. Tak, tutaj sobie zmierzymy, mamy zero zero pół, zero sześćdziesiąt jeden, cała ta strefa, pokonanie tej strefy, no to już są te, te, te wyższe poziomy. Pierwszy opór tutaj w okolicach trzy osiem dwa, także cztery zero dwa do pokonania. Jeżeli to się wydarzy, uważam, że te poziomy wyżej tutaj jak najbardziej zobaczymy i dojście do tej strefy, z którą dolar walczy od dłuższego czasu i nie może sobie poradzić. Częste reakcje tutaj na tych poziomach. Także to są takie e, poziomy jeszcze tutaj, tą, ten klaster, a resztę to już mamy zaznaczoną. I to są poziomy, gdzie ja będę zagrywał na reakcję, na kontrę, na odbicie i ewentualne zejście tutaj w rejon trzy dziewięćdziesiąt siedem, chociaż uważam, że te spadki na dolarze chwilowo chyba wyhamują i zobaczymy to odejście ceny tutaj na południe i wzrosty, umacnianie się dolara. Także Tak to obserwuję. Pokrywałoby to się też z dotarciem na funcie i dolarze do tych poziomów, które, które mamy wyznaczone dwadzieścia sześć trzysta osiemnaście, dwadzieścia sześć sześćset dwadzieścia dwa, jeżeli ten dolar by się nam osłabił. Natomiast na euro dolarze tutaj podbicie do tej strefy jeden zero osiem dwa cztery jeden. Pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynki. Każdy na nich działa na własne ryzyko i własną odpowiedzialność. Życzę udanego dnia, udanych trade'ów i do usłyszenia. Cześć.